Na pokładzie od rana ciągle słychać bosmana, jak bez przerwy cholernie się drze. Choćbyś ręce poranił, bosman zawsze cię zgani i powiada, zrobione jest źle.
Czas leci, proszę Państwa. Dzień dobry przede wszystkim. I czas na kolejny odcinek Opowieści morskich treści. To już będzie 38 odcinek i jednocześnie szósty odcinek drugiego sezonu. Proszę Państwa, dzisiaj gościem jest kapitan Andrzej, którego Państwo dobrze znają, bo to już chyba 17 odcinków było z Tobą.
Chyba tak.
I jesteśmy w mieszkaniu Andrzeja. I Andrzej, wiem, że napisałeś jakąś nową książkę, czy kończysz ją pisać, kiedy to będzie wydana i może parę słów o tej książce, a jak już będzie wydana, to zrobimy inny odcinek, pokażemy tą książkę, parę zdjęć z niej i tak dalej i opowiesz szczegóły. A na razie taką zajawkę.
Tak.
Bardzo proszę, mów.
No, dzień dobry Państwu. No znowu się spotykamy, jest już październik 22 roku, więc to jest data taka dość ważna dla mnie. No i chciałem tutaj przedstawić, że napisałem już tą książkę. Na razie opracowujemy ją, przygotowujemy zdjęcia. No, będzie wydana prawdopodobnie za 2 miesiące powinna ujrzeć światło dzienne. Z uwagi na to, że przy końcówce tej książki dotarłem do bardzo ciekawych postaci, no i chciałem teraz tu przedstawić jej. No jako pierwszą taką osobą to jest kuzynka mego kuzyna Romana Mycielskiego, oczywiście pochodzącego z arystokracji, za którego ożeniła się moja kuzynka. Z uwagi na to, że jego ciocia w czasie II wojny światowej odegrała bardzo dużą rolę, no to chciałem na ten temat w tej chwili coś powiedzieć. W poprzedniej książce dałem sygnał na ten temat, bo Roman Mycielski mi coś niecoś o niej powiedział, ale teraz widzę, że hrabianka Klementyna Mańkowska wchodzi jako bardzo ważna osobistość z dziedziny wywiadu. Była z najwyższego szczebla, jeśli chodzi o zainteresowanie wywiadu brytyjskiego i niemieckiej Abwehry. Tutaj pokazuję jej zdjęcie w najnowszej historii. To jest właśnie polska hrabina w Abwehrze. Była zaprzyjaźniona nawet z szefem Abwehry, admirałem Canarisem, który oczywiście był przeciwnikiem Hitlera i za to został powieszony.
No, z uwagi na to, że Klementyna Mańkowska bardzo dużą rolę odegrała, jeśli chodzi o strategiczny wywiad. Ona nie zajmowała się takimi pomniejszymi sprawami, jak na przykład również arystokratka Krystyna Skarbek, tylko ona miała zaprzyjaźnionych ludzi z najwyższych sfer niemieckiej arystokracji, którzy w czasie wojny byli na bardzo wysokich stanowiskach. Piastowali funkcje generalskie, a niektórzy nawet byli jako feldmarszałkowie. Do takich należał na przykład feldmarszałek Rommel, który musiał popełnić samobójstwo z uwagi na to, że był przeciwnikiem Hitlera, a w czasie wojny był dowódcą Afrika Korps. No jeśli chodzi właśnie o Klementynę Mańkowską, to ona miała na celu po prostu odwrócenie losów II wojny światowej. O co chodziło? Chodziło o to, że w niemieckim wywiadzie w Abwehrze było dużo oficerów, którzy za wszelką cenę chcieli usunąć Hitlera od władzy. Wiedzieli, że on zdąża ku zagładzie narodu niemieckiego. No i dlatego właśnie ten wątek w tej mojej książce jest bardzo szeroko opisany. Tutaj tylko rzuciłem taką wiadomość, żeby wszyscy wiedzieli, jak będą tę książkę czytać. To jest właśnie Klementyna Mańkowska. Drugą taką historię, którą opisuję na końcu tej książki, to jest też ciekawa postać. Miałem na promie, jak byłem kapitanem promu Wilanów, miałem stewardesę bardzo inteligentną, ładną, pochodzącą z Warszawy i często na wysadki jechałem z nią do rodziny, do stolicy naszego kraju. Okazało się, że ona miała narzeczonego, który był pilotem. Pilot okazał się później kapitanem Dreamlinerów, najnowocześniejszych samolotów, jakie latały w locie. No i teraz taki rejs dla emerytów był zrobiony na promie, który płynął właśnie do Szwecji i okazało się, że moja znajoma stewardesa z mężem płynęła tam. No <clears throat> i tutaj, przepraszam, i tutaj postanowiłem porównać stanowisko kapitana promu i stanowisko kapitana samolotu pasażerskiego. I razem mogliśmy właśnie z Andrzejem Szymańskim, tym kapitanem, porozmawiać na te tematy. O katastrofach lotniczych, no oczywiście każdy wiedział, 2 Iły 62, wszyscy pasażerowie zginęli łącznie z załogą. Samolot, który zginął w katastrofie smoleńskiej, cała załoga, prezydent państwa i wszyscy zginęli. No i porównujemy katastrofy na morzu, jakie się odbyły. No i tu wychodziło, że Na morzu jest większa szansa, jeśli statek tonie, a jeśli w obecnym okresie czasu, gdzie jest taka dość ścisła informacja radiowa, no to statek zatonie, ale dokładnie jest wiadomo jego pozycja. Na statku są tratwy ratunkowe, są łodzie ratunkowe, także jest szansa, że nawet może no, cała załoga albo wszyscy pasażerowie mogą uratować życie. No, na ten temat żeśmy sobie taką dość ciekawą rozmowę przeprowadzili i to wszystko w tej mojej książce w ostatnim rozdziale jest. Inną taką znajomą, którą znałem bardzo dobrze, to była Małgosia, która zawsze mówiła, że ma bardzo ciekawą córkę. No, okazało się, że córka no, pracowała trochę w policji, później pokazała ta Małgosia jej zdjęcie, rzeczywiście bardzo urodziwa dziewczyna, zgrabna i ładna. I co się okazało? Dziewczyna została spadochroniarką. I tutaj właśnie w aeroklubie w Pruszczu Gdańskim skakała z samolotu z wysokości 4000 metrów. Tak się okazało, tak się stało, że również mój kolega, steward z promów, również był zatwardziałym spadochroniarzem i okazało się, że on mi mówi o takiej wspaniałej młodej dziewczynie, która skacze z każdej wysokości, no i jest z każdego skoku bardzo zadowolona. Z uśmiechem na twarzy wyskakuje z wysokości 4000 metrów. No i dlatego uważałem, że również o niej trzeba napisać i do książki mam jej zdjęcie, jak leci na tej dużej wysokości samolotu. Widocznie kolega również spadochroniarz zrobił jej zdjęcie. No i takie inne zdjęcie na lądzie. No to za to dziękuję właśnie tej mojej znajomej Małgosi, która ma taką córkę, która tak się ciekawie właśnie przedstawiła. No i jeszcze mam jednego kolegę, o którym też w końcówce tej mojej książki piszę, nazywa się Antowski, mieszka w Szwecji, no i on bardzo ciekawy tryb życia prowadził. Robił interesy na Ukrainie, był zaprzyjaźniony z prezydentem Ukrainy, no i zrobiłby duży biznes, tylko niestety, ale mafia rosyjska pokrzyżowała jego plany. No właśnie to chciałem przedstawić i książka, która się ukaże za miesiąc, 2 miesiące, będzie na pewno bardzo ciekawa i sądzę, to jest moja już 12. książka napisana. No i może będzie tak jak dwie poprzednie inne książki, będzie bestsellerem.
Nie będzie dużo tych książek, bo teraz...
Andrzej, <laughs> dziękuję za tę opowieść. No, ja widzę, że ta książka no naprawdę chyba będzie wciągająca. Raz, Klementyna Mańkowska, zaprzyjaźniona z Canarisem. Wszelkie jakieś tam dojścia do tych największych, najwyższych oficerów i przez to niesamowite wiadomości, które mogła wywiadowi angielskiemu sprzedać.
Tak.
I okazuje się, że to jest twoja kuzynka. Jakaś niesamowita historia. Teraz słyszę tu o kapitanie Szymańskim. Kapitan Szymański, nie znam go, no ale to też fascynujące, nie?
Tak.
To jakieś porównanie kapitana statku, kapitana promu i kapitana statku powietrznego Dreamlinera, no na pewno będzie ten rozdział również ciekawy.
Promu. Tak.
Antowski, o którym mówisz, o tym Szwedzie, że tak powiem, no znam go dobrze, także
Wiesz, o co chodzi.
<laughs> wiem o co chodzi. A jeśli chodzi o tą spadochroniarkę, to rozumiem, że to jest Małgosi Kwiecińskiej córka, tak?
Tak jest.
Tak, Małgosię Kwiecińską znamy bardzo dobrze, także można powiedzieć, niektóre postacie dla mnie to są zupełnie nowe, ale niektóre znam. No, proszę Państwa, ja niektóre fragmenty tej książki już czytałem, także przypuszczam, że każdemu się ona spodoba. Mam nadzieję, że się zmobilizujesz, szybko skończysz i jakoś tam zdjęcia powstawiamy, damy do korekty to wszystko, do redakcji i gdzieś puścimy do jakiejś drukarni do druku.
Tak, oczywiście.
Ja, proszę Państwa, ja się pochwalę, że przy okazji, że ja też wydałem teraz książkę nową. Ta książka to w ogóle jest ciekawa historia, bo to jest szósty tom trylogii. No, trylogia to niby dzieło składające się z trzech części, ale jak napisałem czwarty tom tego cyklu, to nazwałem tą pierwszą w historii trylogią czterotomową. Potem była trylogia pięciotomowa, teraz sześciotomowa trylogia. Naprawdę to się mówi heksalogia. W każdym razie zakończyłem taki cykl takich wspomnieniowych książek z Sopotu. No i proszę Państwa, no też niedługo się powinno ukazać. Także no i tyle. Andrzej, dziękuję Ci za to wszystko i Państwu również dziękuję za wysłuchanie. Ten odcinek taki dosyć krótki był, ale to tylko zajawka tej książki. Jak będzie książka gotowa, to Andrzej z dużą przyjemnością nam coś więcej na ten temat opowie i pokażemy tam fragmenty, może przeczytać jakiś fragment, zobaczymy, jak to zrobimy.
To tak. Tak, no można, tak, bo dużo ciekawych historii tam jest w tej książce.
Dobra, proszę Państwa, no i tym samym kończymy ten szósty odcinek. Bardzo dziękujemy za uwagę i za zainteresowanie, a przede wszystkim za to, że Państwo się domagali, jak mieliśmy dosyć długą przerwę w emisji tych odcinków w przygotowaniu, bo to wynikało z kłopotów tam sprzętowych i kadrowych i tak dalej. No ale jak trochę tego zainteresowania było, ileś osób tam pytało, no to Zmobilizowaliśmy się i coś nowego nagraliśmy.
Dobrze, no.
Jeszcze raz dziękujemy i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Ja również dziękuję Gabrysiowi, no i słuchaczom, że wysłuchają tego. Dziękuję.
Dziękujemy.